Sumienie z odzysku. Jak zaufać samemu sobie i cieszyć się potencjałem swojego życia. Zapraszamy.
Kochani, witamy Was na warsztatach Sumienie z odzysku. Takim symbolem jest to popękane lustro. Ono jest popękane dlatego, że nagrywamy w Łodzi, mieście ŁKS-u i Widzewa, gdzie dochodzi do takich tarć i tąpnięć, że to jest jakby taka klasyka gatunku. Po co nam sumienie? Dlaczego mówimy o wyrzutach sumienia? Dlaczego nie mówimy o tym, że sumienie to są blaski i światło? Dlaczego się ciągle katujemy? Po co w ogóle łazimy i spowiadamy się z tych samych grzechów, a po 15 latach się okazuje, że to w ogóle nie jest nasz problem, tylko po prostu w taki sposób nas zaprogramowano, takie kazania słyszeliśmy, taka była indoktrynacja. O tym pogadamy i spojrzymy na to z dwóch stron. Jest psychoterapeuta i lekarz Jacek Lange, Fundacja Pracownia Dialogu, i jezuita i kwita, teolog Darek Piórkowski, który szukał latem na Dolnym Śląsku Złotego Pociągu, ale nie znalazł.
I pozamiatane. Drzwi zamknięte, tak zardzewiała, taka była śluza. No.
Panowie, każdy ma sumienie. Czasami o kimś, kto żyje gdzieś tam zanurzony po uszy w grzechu, mówimy, ten facet nie ma sumienia.
A każdy ma rozum? Człowiek, czy nie? No, to i sumienie ma, tylko że jest problem z dostępem do niego, z właściwym korzystaniem, z różnych powodów. Są różne przeszkody, różne zahamowania, można pomylić sumienie z czymś innym. Więc literatura o tym mówi światowa i starożytna, Pismo Święte o tym mówi i doświadczenie codzienne. Jest jakaś sytuacja zaskakująca na ulicy na przykład, w domu i staję przed pytaniem, co mam zrobić, nie wiem, co mam zrobić.
Mhm.
Wtedy uruchamia się sumienie na przykład. Albo nagle coś słyszę, zrób to, albo nie rób tego, nie? Wtedy się sumienie nas uruchamia.
I kto to mówi?
Proszę?
Że zacytuję tytuł filmu.
No to jest nasz rozum.
Emocje, rodzice, rozum. A ja czytałem definicję, że to jest głos Pana Boga. I?
To trzeba też głos na Boga, ale nie dosłownie, bo
No, ale przepraszam, to jest podstawowa definicja. Sumienie to głos Pana Boga w tobie.
ja bym bardziej powiedział, że sumienie jest taką busolą, takim, nie, którą nam Pan Bóg dał, takim, żebyśmy, no właśnie, że człowiek chce dobra, mi się wydaje.
Mhm. Mhm.
Ja się z tym zgadzam, nie, tłumaczę, że człowiek chce dobra, ale nie zawsze potrafi je odnaleźć albo pomyli je, nie, z czymś złym, ale chce dobra. I mamy to wbudowane w nas, nie, że człowiek nie jest zły z natury, że coś złego albo chce grzeszyć dla grzeszenia. On chce dobra, tylko że właśnie czasami się mylimy, bo jesteśmy, nie wiem, ludźmi słabi, nie widzimy czegoś.
Dobra, czyli chłopak żyje w czystości 23 godziny 57 minut, a nawet 58, ale raz grzeszy przez samogwałt, słowo, którego nie lubię. I on nie idzie do spowiedzi na drugi dzień i nie mówi, żyłem w czystości 23 godziny 57 minut. On nie widzi tych 99% czasu, tylko katuje się jedną kropką, którą widzi tutaj na ścianie.
Oczekiwanie w tym momencie w konfesjonale jest takie, żeby nie mówił o rzeczach dobrych, tylko powiedział o tym, co się wydarzyło złego, tak?
A ja bym tutaj wskoczył do tego, co mówił Jacek, że tak został wychowany, a nawet wytresowany.
Takie są oczekiwania? Mhm.
Że te grzechy są najważniejsze, najcięższe i w ogóle, że grzech jest najważniejszy w
I wy przychodzicie do spowiedzi i mówicie...
No mamy checklistę, tak?
życiu chrześcijanina.
Przychodzicie do spowiedzi i mówicie o dobrych rzeczach? Bo ja przepraszam, bo znajomy ksiądz mi mówi tak, że on czasami zadaje pytanie, no dobrze, a coś dobrego o sobie? I babka mówi...
To masz jakiegoś, nie wiem, dziwnego spowiednika.
Zazwyczaj zapada bardzo taka krępująca długa cisza, bo ludzie nie są w stanie przez 2 minuty wycedzić niczego, wymyślić niczego dobrego na swój temat.
No bo są nauczeni, że na spowiedzi masz mówić o grzechach, a nie o dobrych rzeczach.
A na terapii?
Na terapii mam mówić o trudnościach, o cierpieniu i terapeuta ma pomóc zrozumieć, gdzie są przyczyny tego cierpienia. To nie znaczy, że ma głaskać po głowie i mówić, po pierwsze, wszystko będzie dobrze, po drugie, że tu zrobiłeś dobrze, a tu zrobiłeś źle. Mamy w terapii pewien czas na to, żeby wspólnie się zastanowić, co było powodem tej trudności i co zrobić na przyszłość, żeby tej trudności nie było. To jest tak zwana korekcja emocjonalna.
Czyli my nie zapraszamy ludzi na kurs dla masochistów, dla tych, którzy katują się i tak od wielu, wielu lat.
Nie, oczywiście, że nie. Jeśli ktoś potrzebuje tej pomocy, czy innej, czy duchowej od księży, czy też bardziej emocjonalnej, chociaż obydwie są w pewnym sensie emocjonalne, od psychoterapeuty, to zapraszamy albo do jednej, albo do drugiej, albo do obydwu form.
A ja bym tutaj dodał ze swojej strony, że no, myślę, że sumienie, w ogóle mówienie o sumieniu już od dziecka w kościele praktycznie nie istnieje. To znaczy ono jest zredukowane do grzechów, spowiedzi i tak bym dodał jeszcze do czasu przed wyborami, bo wtedy w listach słyszymy różnych pasterskich. I myślę, że po to tu jesteśmy, żebyśmy inaczej popatrzyli na to sumienie, bo może mamy strasznie zawężone nierozumienie i myślę, że Kościół już idzie powoli w tą stronę, ale bardzo powoli, bardzo powoli. I w ogóle zaczyna się mówić o tym sumieniu, na przykład w katechizmie po ostatnim wydanym przez naszego Ojca Świętego.
A w którą stronę?
Tego nie było w ogóle w katechizmie o sumieniu mowy. Papież Franciszek rozwinął to, bym powiedział, dużo mówił o rozeznawaniu o sumieniu. My po prostu zaczynamy jakby od nowa, jeśli chodzi o sumienie.
My jesteśmy tutaj obaj ze Śląska, gdzie jest taka praktyka wczesnej Komunii Świętej. Do komunii przychodzą 6- i 7-letnie dzieci i one dostają listę grzechów, <laughs> na przykład o nieczystości. Takie zażenowanie katechetki, która musi im wytłumaczyć, że to nie chodzi o to, że nie umyły rąk przed snem, nie? Bo one nie widzą, o co chodzi. Czyli one dostają właśnie katalog grzechów i potem z tym katalogiem grzechów chodzą od żłobka do nagrobka tak naprawdę.
No to straszne, tak, no.
I to jest też kształtowanie trudności w człowieku i a priori mówienie tego, że jaka część mojego ciała jest zła, No, mówimy o kształtowaniu pojęć dobra i zła w dziecku sześcioletnim i to językiem dla niego niezrozumiałym.
I go to przytłacza, tak. I często tak zostaje na całe życie.
A każdy ma sumienie, czy tylko katolicy? Taki Jan Kowalski, który omija kościoły szerokim łukiem.
Każdy.
Ale jeśli powiedzieliście, że to jest głos Boga, to dobrze, ja
Taka jest definicja podstawowa, no.
Należy...
nie jestem teologiem, ale rozumiem to tak, jako osoba wierząca, że głos Boga, nawet jeśli o tym nie wie, to słyszy też osoba niewierząca.
Tak, tylko to jest, nie należy tego dosłownie rozumieć głos Boga, tylko tak samo jak i rozum dla wierzącego człowieka i wolna wola pochodzi od Boga. W takim sensie.
Bo jeśli to jest głos Boga, to ja bardzo boję się ludzi, którzy mówią tak mówi Pan. I mają imprimatur na to.
No tak.
No to jeszcze o tym powiemy sobie chyba w następnych odcinkach.
Też się boicie takich ludzi?
To ciekawe.
No.
To przynajmniej <laughs> z jednym się zgadzamy.
Czego się boimy?
Słuchajcie, jeśli żyjecie w jakimś takim poczuciu, że jesteście zaprogramowani, że słyszeliście jakąś taką indoktrynację, że te rzeczy, z których się spowiadacie, tak naprawdę to nie jest pierwsza liga tego, z czym żyjecie, przez co nie możecie często spać, to to jest dla was, nie? Po to, żebyście zobaczyli, no, że jest światło, że w tym kościele jest bardzo dużo światła i nie chodzi o to, o takie wypełnianie pitu, nie? I że są też blaski sumienia, światło sumienia, a nie tylko sumienie mi wyrzuca.
A jeszcze mamy wiele, wiele ciekawych rzeczy. No.
Kochani, zapraszamy was do wspólnej drogi. Ta droga będzie trwała miesiąc, a potem będziecie już szli sami. Zostawimy was na tej pustyni. Jutro poruszymy i w kolejnych odcinkach takie tematy, czy sumienie idzie za nami, czy to jest drogowskaz, którego się musimy trzymać, czy to jest taki wzorzec katolicki jak serw pod Paryżem, że wszyscy muszą się tego samego trzymać i broń Boże, jeśli pójdą krok za daleko. Będziemy rozmawiali o takich sumieniach, które są złamane, które są zaprogramowane przez różne kazania, przez różny taki gwałt na sumieniu. Zapraszamy was, a codziennie będą medytacje, które bardzo wam pomogą, żeby zadawać sobie takie pytania na śmierć i życie, ale też takie pytania bardzo lajtowe, ale które dotyczą naszej codzienności, naszego życia.
Odwiedź aplikację Pogłębiarka i korzystaj z codziennych odcinków oraz z medytacji. Wejdź w zakładkę kursy, aby zobaczyć wszystkie odcinki. Zapisz się na kurs na stronie pogłębiarka.pl, aby mieć dostęp do dodatkowych materiałów. Zapraszamy.